Witam Panią serdecznie na portalu i gazecie Bolec.Info, na lokalnej telewizji.
Buongiorno. Ah, buon, buongiorno, noi siamo eh, il sito informativo locale Bolec.Info.
Czy Pani pierwszy raz jest w Polsce?
E lei è la prima volta in Polonia?
Sì, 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 sono- siamo qui per la prima volta e finora abbiamo organizzato dei, degli stage linguistici nei paesi anglosassoni. Quest'anno abbiamo voluto provare una nuova esperienza, uno scambio di classe con una scuola polacca.
Pierwszy raz jesteśmy wszyscy w Polsce. Do tej pory nasza szkoła organizowała różne projekty, ale przede wszystkim z, z, z krajami anglosaskimi i, i tam wyjeżdżali nasi uczniowie, a tym razem chcieliśmy spróbować tak nowego doświadczenia, dlatego zdecydowaliśmy się przyjechać do Polski.
Bardziej Pani się podobają y, Polacy czy Polki?
Le piacciono di più le polacche o i polacchi?
È un bel popolo, diciamo che i polacchi sono un bel popolo.
Naprawdę muszę powiedzieć, że po prostu jesteście pięknymi ludźmi i ja muszę to potwierdzić, bo jak wczoraj byliśmy na spacerze, to pani ciągle mówiła, o jakie ład, jaka ładna młodzież, jakie ładne dzieci tutaj spacerują.
Y, czy pobyt w Bolesławcu, y, co, daje, co będzie dawał pobyt w Bolesławcu Waszym uczniom?
Eh, che cosa darà secondo lei il soggiorno a Bolesławiec ai vostri ragazzi?
Sì, eh, ma noi abbiamo già studiato la storia della Polonia e abbiamo visto che la Polonia ha avuto un ruolo molto importante nella- durante la Seconda Guerra Mondiale, nel dopoguerra, nel processo di democrazia per tutto l'est europeo. Quindi è un grande popolo, una grande nazione, quindi per quello che vi abbiamo scelti. <laughs>
Muszę powiedzieć, że my już wczoraj y, jesteśmy po y, takim kursie historii Polski, a wiemy również nie tylko y, z tego pobytu, że Polska miała ogromną, odegrała ogromną rolę podczas drugiej wojny światowej, w czasach powojennych, również w, podczas przemian, jakby miała, zapoczątkowała i miała wpływ na to wszystko, co działo się tutaj na wschodzie Europy w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, więc jesteśmy przekonani i wiemy, że, że jest to po prostu wielki naród i dlatego chcieliśmy do Was przyjechać.
No, Polacy oczywiście znajdują się między innymi na Monte Cassino, nie? To, co znacie doskonale.
I, i Polacchi, come sapete, hanno combattuto a Monte Cassino durante la, la seconda guerra mondiale.
Ale, ale to była przeszłość, ja myślę, że y, takie spotkania są ważniejsze dla przyszłości.
Ma questo è il passato. Eh, eh, i, i soggiorni, gli incontri come nostri sono importanti per il futuro.
Certo, certo.
Jak pani uczniowie y, widzą polskich uczniów?
Eh, eh, sa dire come i, i i, i suoi allievi, come i suoi studenti vedono i, i, i nostri ragazzi, i ragazzi polacchi.
Ma loro hanno subito fatto amicizia, prima di venire in Italia avevano già scambiato delle lettere e quindi già si conoscevano prima di arrivare e poi qui si sentono veramente a casa perché siete molto sociali.
Na pewno czują się tutaj jak u siebie w domu, ponieważ wszyscy Polacy są bardzo gościnni, ale muszę powiedzieć, że y, młodzież poznała się już wcześniej. Y, Ze dwa miesiące wcześniej wymienili się mailami, odnajdywali się na Facebooku, wymieniali wiadomości i tak naprawdę kiedy się zobaczyli, to już wszyscy się znali, wiedzieli, kto, do, kto z kim mieszka i, i dlatego myślę, że jest to taka prawdziwa znajomość, która się rozwinie w przyjaźń.
Na koniec proszę się przedstawić i proszę pozdrowić po włosku czytelników portalu i gazety Bolec.Info.
Adesso le chiedo di presentare, eh, eh, di fare il saluto per tutti i lettori del nostro sito, del nostro portale informativo. Prego.
Ah, ecco. E gra- ah, in italiano, benissimo.
In italiano.
Allora vi ringraziamo molto per la vostra ospitalità, siamo commossi per la vostra ospitalità e ringrazio eh, la professoressa Barbara Giusipenko che si è molto prodigata per ospitarci, per preparare tutte le attività. Ringraziamo la scuola che ci ha accolto molto bene e le autorità locali che ci hanno insomma salutato, ci hanno accolto con molta generosità, con molto senso di ospitalità. E sì, io sono l'insegnante di inglese, sono Borelli Antonella e insegno inglese, sono insegnante di inglese per gli studenti italiani e accompagno il gruppo di italiani in Polonia per una settimana. Grazie a tutti. <laughs>
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Grazie.